Uwaga, ten materiał jest drugą częścią ostatniego filmu. Jeśli nie oglądałeś go, to lepiej szybko to nadrób. No i możesz zostawić subskrypcję na moim kanale. No i jeszcze tak w ogóle to chciałbym podziękować za to, że ostatni film miał aż 500 wyświetleń, a nawet ponad. No to dzięki i miłego oglądania drugiej części.
Co się dzieje, że tak zmieniamy poziom? W ogóle patrzcie, Demoman, ja mam 7 godzin. To na medyku mam najmniej. Ja myślałem, że mam więcej. I na szpiegu mam w sumie. Jestem zdziwiony, bo medykiem swego czasu dużo grałem. To nie wiem, czy albo nie wiem, coś się może zbagowało, bo to nie tak, że może 3 godziny grałem. Wątpię. Nie wiem. No ja najwięcej to ja Heavy grałem, a Pyro dlatego, bo swego czasu na Dodgeballu grałem dużo. Więc to też dlatego, no i też za dzieciaka grałem Pyro, co nie? No bo Pyro jakby nie patrząc jest, no, klasą dla dzieci. Ogólnie też, o Boże, przepraszam, jak słychać klawiaturę moją mechaniczną, ale sobie właśnie kupiłem ostatnio. W ogóle bardzo fajna. O, zabiłem. Ała. Jeszcze dwóch, kurde, dwóch zabiłem jeszcze. Czy trzech nawet. Chociaż powiem szczerze, będzie im ciężko popchać ten wózek. Może jakby mieli dużo medyków i heavych, może by to się udało. Ale wątpię to zbytnio. Nie tak będę jeszcze. <laughs> Jezu Chryste, ile tego jest? O, hej, asysta. A, to jest ten, okej. To jest pokojowo nastawiony, heavy, to ja na niego nie będę strzelał. No i Spy Gaming. Oj. <laughs> W ogóle coś się, naprawdę, za dużo wszystkiego tutaj jest. Ale jednocześnie to jest ten rdzeń takiej zabawy właśnie. Ten absurd taki, że ile to jest graczy. Szczerze tylko w TF-ie takie coś mogło zaistnieć. W żadnej grze, w żadnej. Naprawdę, w żadnej. Szybko, szybko, szybko. Jest, zabiłem! Zabiłem! A, to nie był heavy. Ej, nie no. Australium Minigun. To jest mój cel na życie, jakiś muszę zdobyć, naprawdę. No zabij się w końcu! W grze oczywiście, o to mi chodzi.
Bardzo lubię grapę, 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 grapę. Ja bardzo, bardzo lubię grapę, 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 grapę. Ja bardzo, bardzo lubię grapę, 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 grapę. Bardzo, bardzo lubię grapę, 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 grapę. Yeah, ja bardzo lubię grapę Ice. Grappa Ice jest bardzo nice. Yeah, Robert Lewandowski strzela gol. Wszyscy krzyczą Grappa Ice. Robert Lewandowski to kurwa koks, to największy Polak w Polsce, choć płaci podatki w kraju Niemczech, bo nie chce płacić w Polsce, ale chuj tym sto. Lubię Grappa Ice i on lubi też. Lewandowski to jest jebany zwierz.
Dobra, o. Musiałem mieć na chwilę ze dwóch, bo dostałem telefon ważny i jak widzicie, wygraliśmy. No grałem tutaj, no nie wiem, żołnierze mam 20, scoutem. Jak mi się spytacie, jakim cudem mam scoutem 24 godziny, w sumie zaraz 25, powiem wam, ja kompletnie nie wiem jak. Ja za dzieciaka najprawdopodobniej grałem trochę scoutem, bo coś pamiętam, ale kompletnie mam tylko jakieś parę wspomnień tylko z tym. Ogólnie tak nie pamiętam, jakby, żebym grał tak bardzo scoutem, żeby mieć aż 24 godziny. Tym bardziej, że swego czasu miałem i na skaucie, i na Pyro 24, a na Pyro ja na przykład bardzo dobrze pamiętam, że miałem dużo, że miałem bardzo, bardzo dużo godzin. Ale dobra, no Demoman, szczerze mówiąc, Demoman tutaj jest naprawdę zacny. O, będziemy tańczyć. Tu, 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 tu. Idziemy. Lecimy na Szczecin. Ta, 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 ta. <laughs> Solczek, gdzie ty idziesz? Spoko. Oni już tam pewnie mają 50 działek, 1000 dystrybutorów. Dobra, zobaczymy, czy nas zabiją. Pewnie nas zabiją, znając życie. A to jest... Aha, fajnie, zabił mnie. Gościu, nie miej kija w dupie, naprawdę. To się nie opłaca czasem. Widzicie? Ej, ej, już tutaj te jacy, gdzie są niby, halo? Ludzie! W tym trybie chodzi o to, że wózek.
Naprawdę. Ja w ogóle bardzo ostatnio się polubiłem z demo. Jakby ja demem bardziej grałem tylko Demoknightem, ale powiem szczerze, myślę, żeby może sobie teraz dema nie zmainować. Witam serdecznie. Witam wszystkich, zapytam najpierw, co tam u was. Nie słyszeliśmy, a to jest mój przyjaciel Grubas. Ja tak dobrze śpiewam, że jeszcze się boję, że mi zaraz dadzą copyrighta. Gimson na CS-ie, czyli wszystko gra. Gimson, nie dawaj mi. Ja wiem, że zajebiście śpiewam. To nie jest powód, żeby, wiesz, to nie jest twoja piosenka, to jest tylko cover wykonany przeze mnie. Gimson. Syn Gimpa. Nie wiem, gdzie mi głupawka złapała <laughs> swoją drogą. Dobra, szybko. Leci na Szczecin. Ramen, odsuń się! Jestem ważniejszy niż jakiś głupia... Co jest? Co to za chujowe miejsce na tyle? Aha, fajnie. Ubek, ubek, okej. Aha. Okej, ja zabiłem. <laughs> Też już po śmierci. Więc jestem jak Jezus. Dla mnie śmierć nie jest straszna. Dlaczego ten wózek? Dlaczego pchają ten wózek? Ja mam pytanie, co tu się stało? Mam chyba za mało Engineer Gaming. Ja mam Engineer Gaming. Tylko 14? Na 47? No ojojoj, co tak mało. Ja się nie przyłączę do tego grona, bo się po prostu do tego nie nadaję, ale... No, za mało, kurde. Mamy tutaj wroga. Nie wiem, strzelam po prostu w losowe miejsca ogólnie. Kurczę. Zabiłem kogoś po śmierci. No, jeszcze mogę mieć asystę po śmierci. O, patrzymy, o. I am wózek. Cofam się. W rozwoju. Aha. Fajny teleport ogólnie. Level pierwszy teleport. Co to ma być? Co tu się dzieje? Ja mam pytanie. W ogóle jakaś patologia się tutaj odbywa, uważam. Ała. Zaraz zginę. Zginę zaraz, moje życie nie ma sensu. No! No nie, nikogo nie zabiłem, nawet żadnej asysty nie. Jezu, ta drużyna to jest naprawdę średnia. Moim zdaniem, przynajmniej. No dawać, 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 dawać. Nie mam czasu, chcę zabijać. Subtelny. Dobra. Dzięki Medic Gaming za leczenie mnie. No tutaj to już musimy szybko jakiś zajebisty tutaj sentry robić i inne takie duperele. Poczekaj. Może w sumie one się odbijają od ściany, więc... O! Asysta! Asysta gaming! Asysta gaming!
O! U, kogoś nawet bardzo zaatakowałem. Zabił mnie. Zabił mnie Won. Gościu się nazywa Won. Won mi stąd. Aha, teleport nie działa. Po co jest? A, czy ja wiem, że to jest dobre <laughs> miejsce na działko? Przecież pójdą przez to okno i w sumie papa. No ale dobra. Może ja się nie znam. Ja bym dał trochę inne miejsce. To jest na przykład dobre miejsce na Sentry. Subtelne. A może faktycznie atakowałoby, jakby by byli już tutaj, ale cały czas byłoby git. No. O kurczę! O! Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Ja się pytam. Co tu się dzieje, Matko Boska? Matko Boska Częstochowska! Ja nie żyję! Szybko! O, zabiłem! Co tu się... Ale kombo. Kombo wleciało straszne. Jocie. Jestem na tabie przynajmniej? No, nie ma. O kurde, dużo tych okej, tu jest dużo teleporterów, to tu tak... O kurde, jeszcze na dachu. A to fajna miejscówka, fajniutka. Nie, ale zabiłem. Random critical headshot. Zabiłem. Aha, co się stało? <laughs> Dopiero teraz ogarnęło, że nie żyję. Jestem wózkiem. Co tam się dzieje w ogóle, Jezu? Mój Boziu. Nie wiem, strzelam przed siebie, do góry, na dół, w boki. Ła. Nie żyję. To jest tak duży chaos. Myślałem, że to jest okno, dlatego nie strzelałem. Po co masz jakby dziurę do... jakby... Po co tam masz dziurę? To wygląda jak okno, a tam nie ma szkła. To po co ci takie coś? Przecież zimno by ci będzie, jak będzie zima, albo chłodny wieczór na przykład. Boże, tutaj są. O kurde. Boże, teleporty też działają zajebiście. Tak szybko jak mój refleks. Nie, mój refleks jest akurat dosyć mocny, więc wiecie, jak to wygląda. Picie kawusi jest super. Kto lubi kawę, zostawia łapę w górę. Możecie napisać, jaką kawę lubicie. Możecie mi jakąś polecić, taką w ziarnach na przykład. Może być nawet przez internet, tylko żeby nie była jakaś droga. Aha. Aha, to w ogóle mi zabił ten snajper, a nie ten pilot.
<laughs> Dlaczego? Dlaczego? Jezu, no, o. A dziwne działko. Widzicie? Ale dziwne, co jest? Czemu jest cały czas tutaj? Ja chcę być wózkiem na przykład. Co się tutaj dzieje? Dobrym pytaniem byłoby, co się tutaj nie dzieje, bo tu akurat się wszystko dzieje. Daj mi teleport. W jakieś sensowne miejsce mnie zaprowadzi? No. Ała. Wiecie co? Nie żyję. <laughs> O, zabiłem gościa! O, w ogóle ile ten serwer ma pingów? Znaczy, gdzie on jest? Gdzie ten serwer się znajduje? A, 164 pingu mam. Ten serwer. Jeszcze od no. To musi być gdzieś, nie wiem, w dalekiej Europie. I 100 players versus Saxton Hale. Kuźwa też bym zagrał, no. Szczerze mówiąc, tak samo Man vs. Machines to też jest tryb, który bardzo by się nadawał do czegoś takiego. Szybko! Kurde, no! No, musiałem się przeładować. No fakt faktem akurat. Nie, że Saxton Hale na 100 graczy? Nie wiem, czy to by wyszło, bo jednak 100 graczy to już jest trochę za dużo. Nie, tylko nie tu fort. Przyjebać tu forta. Ja nie lubię tu forta ogólnie. Szczerze mówiąc. Że ja wolę inne, są lepsze, inne, lepsze mapy tak naprawdę. Nic się nie oszukujmy z tego, bo no, są po prostu lepsze, no nawet na CTF-a są lepsze po prostu. A, życia nie. Aha! No pewnie, w ogóle zostałem obok, kompletnie nie blisko tego. Znaczy blisko, okej, ale jak? Jak? Nie rozumiem tej gry komputerowej. Naprawdę, no nie rozumiem. O co tu chodzi w ogóle? Nie, no ja chciałem tam być, nie chcę tutaj, tutaj to jest tragedia, no. O, Jezu, no. O. Pozwól mi szybko, mogę? Dzięki. O, zabiłem! Teleport jeszcze zabiłem! <laughs> Potrzebuję więcej heavych? No tak, nie potrzebujecie więcej heavych. Co wy? Ale jest szansa, że my to wygramy, bo tutaj już stworzyliśmy taką bazę. Wątpię, czy więcej heavych by na coś pomogło. Tak wątpię, szczerze. Dobra, lecimy dalej. Czekaj, żeby nas nie zabili, ja nie chcę stracić życia, dobra, dobrze jest tu.
O, zabiłem. Widzicie? Jestem dobrym graczem. Aha, nie widać przez to okno. Ja się zastanawiam, o co chodzi. Nie, gościu przez ścianę strzelał. Problem jest taki, że oni to widzą właśnie, w tym jest problem. O Jezu, idźcie stąd. Typowy mecz na Badwater, w sumie fakt. Ale zła woda jest spoko mapą, ja bardzo lubię. Jest też takim klasykiem, trochę jak Tufak, chociaż Tufak jest bardziej legendą niż klasykiem. Jakby tamtych zabić, to można byłoby od tyłu wejść na przykład. I widziałem, że tam już jest jakiś inżynier nasz. Aha, a, odbiło się od sufitu. A, o Jezu. Ale zabiłem kogoś. Zabiłem. Zabiłem kogoś. Zabiłem. Mam 17 killi, słuchajcie. I bardzo mało śmierci, bo mam 6 HP. Już nie mam, mam 0 HP.
7 hours later.
Ja cię. Dobra, ja już to kończę, bo to jest za dużo dla mnie. Pewnie to jest koniec drugiego paktu, bo pewnie będzie też pierwsza część, więc pewnie to podzielę, bo to jest za długie. Ja mi się nie chcę tyle montować, bo wiem, że tak mało osób obejrzy film, który ma 20 minut u mnie. To było na tyle. Bardzo dziękuję za oglądanie. To jest pierwszy raz, kiedy nie przegrywam nagrywania w trakcie. To jest bardzo, bardzo mnie cieszy, właśnie dlatego moje wszystkie filmy, znaczy w sumie z TF-a nie miały pożegnania. Jak wam się spodobało, możecie zostawić łapę, udostępnić film, no i dać tego suba, co nie, żeby więcej osób mogło po prostu zobaczyć mój content. Ja też się staram coraz bardziej uczyć tego montażu. Jak sami widzicie, z odcinek na odcinek ten montaż jest no, lepszy cały czas się bawię konwencją. Nie wiem, co wyjdzie, jak macie jakieś opinie, to zapraszam do sekcji komentarzy. Jeśli chcecie się mnie coś spytać prywatnie, możecie wejść na mój serwer Discord i napisać do mnie. Tam mnie możecie znaleźć. Serwer jest w takim stanie dosyć złym, bo to jest już ponad dwuletni serwer, który jeszcze zakładałem za czasów mojego streamowania. No i nie wiem, możecie powiedzieć, czy wam się podobało, czy nie. Ja byłem Cyprianem, wy byliście super widownią. Ktoś tak się chyba kiedyś żegnał. Nie pamiętam kto, ale nieważne. Było miło. Zapraszam na następne odcinki, zapraszam też do poprzednich odcinków. No i cześć, pa.